Siła i moc. Wbrew pozorom bywa, że czyjaś brutalna siła ukrywa wewnętrzną niemoc. A wewnętrzna moc wcale nie boi się bezsilności. Średniowieczny rycerz był przeciwieństwem rzymskiego gladiatora. Robiąc prawy użytek z męstwa i sztuki władania bronią, stając w obronie sprawiedliwości bezbronnych i słabych. I rycerstwo starało się być temu wierne, z rzadkimi raczej wyjątkami rycerzy, rozbójników i rabusiów. Takim stał się baron Rudolf. Z kilkoma ciurami podobnymi sobie, mający swój zamek u podnóża Alp i opuszczający go dla łupu i ściągania niegodnych danin z pastuchów, kmieci, wędrownych kupców. Rozpoznawano go po starym hełmie, w jakim walczył jego pradziad zwany Kudłatym Niedźwiedziem, a który on wkładał jak talizman jakiś. Po którymś wypadzie jego ciurów Zastał w komnacie pomiędzy łupami Porwaną skądś dziewczynę Piękna była i nad wyraz zgrabna W potarganym odzieniu i z półdzikim spojrzeniem Kiedy zbliżył się do niej zachwycony I zaśmiał się jako pan branki Ta nagle zwinęła się w sobie I uderzywszy pięściami obaliła go na ziemię Dopadł jej jednak, związał, bawiąc się tym jej spojrzeniem ostrym jak sztylety. Potem zniósł ją, przywiązał do końskiego siodła i ruszył ku dolinie. Na postoju popuścił więzów ją krępujących, pozwalając zrobić parę kroków. Pewny był, że nie umknie, bo jako łowca i tropiciel był mistrzem. Kiedy jednak znikła w krzakach, Odnaleźć jej nie mógł ani tego dnia, ani następnego. Dziwnych uczuć zaczął doświadczać, bo i wstydu, i żalu, i złości, i pragnienia, jak i pożądania. Czuł, jakby ono go opętało, więc całymi dniami włóczył się po okolicy, chcąc ją wytropić i pochwycić. Bez skutku. Któregoś ranka, jadąc przez skalisty wąwóz, usłyszał jakiś śpiew i natrafił na ścieżkę wiodącą do chaty wtulonej między skały. Rudolf zsiadł z konia i zajrzał do środka. Klęczał tam w mniszym odzieniu, wznosząc w górę ręce i śpiewając Starowina jakiś. Wokół niego nie było nic, co można było zrabować. Starzec odwrócił się i śpiewając wciąż zbliżył się do drzwi. – Kim jesteś i czego szukasz, bracie? – Spytał Rudolfa, który odrzekł: A tyś kim, stary grzybie? Ten jednak przewiercił go jakby czarnymi oczami i powiedział: Hełm nosisz kudłacza, więc pewnie jesteś tym zbójem, nie rycerzem, lecz rabusiem, gwałcicielem. Wczoraj mówili mi o porwanej dziewczynie. Rudolf. Dopadł starca, potrząsnął nim, rycząc: Jak śmiesz dziadu, a gdzie ta dziewka? Wiesz to, mów, bo ci łeb rozpłatam. Starzec jednak z dziwną siłą wyrwał się z jego łap, podbiegł do ściany, zdjął z niej krzyż i dziwnie potężnym głosem wykrzyknął: Przez krzyż zbawiciela, klątwę na ciebie rzucę i wyklną cię wszyscy jak psa! Rudolf zbladł trupio i wyjąkał, ty mnie? Ale zaczął się cofać ku koniowi. Dopadł go krzyk starca. Wracaj i czyń pokutę, bo inaczej użyję swojej władzy i przeklnę. Na to Rudolf coraz ciszej. A kimżeś ty jest? A starzec. Jam, baron Godo, brat twojego ojca, powiadali, żem poległ, ale jam uszedł z takiej rodziny łupieszcy, by Bogu służyć i bronić tych, których wyłupicie. łupicie. Rudolfowi miecz wypadł z ręki, bo miał przed sobą gwiazdę rycerstwa w mniszym odzieniu. Osunął się na kolana, słysząc nad sobą twarde, odbędziesz pokutę, odpasz miecz. Zrzuć hełm, boso pójdziesz za koniem do klasztoru. Rudolf przypadł do stóp starca. Niebawem szedł za koniem, z pustelnikiem w siodle, jako ukorzony pokutnik po drogach, na których był po Czyżbyśmy zapomnieli lub przestali wierzyć, że ponad tępą siłą, tupetem, bezczelnym rozbojem jest jeszcze moc, której... One się lękają, nie ludzka przecież, ale zbawienna tam, gdzie rządzi niesprawiedliwość i rządza.